Na koniec naszego testu jeszcze trochę słowa o benchmarkach i o grach. Jeśli chodzi o gry, to ten dwurdzeniowy procesor Novator U8500 obsługuje wszystkie najnowsze tytuły, przykładowo Asphalt 7 z Gameloftu. Jak widzimy, grafika jest całkiem przyzwoita. Jak widzimy, nie ma żadnych przycięć grafiki, gra jest całkowicie płynna, w full detalach i bardzo fajnie to wygląda. Także pamiętajmy ciągle, że mówimy o telefonie ze średniej półki, a nie o jakimś super wypaśnym smartfonie. Oprócz tego oczywiście takie gry jak GT od Gameloftu również. Także jak widać, jeśli chodzi o gry, to całkiem fajnie się ten telefon powinien sprawować. No wszystkie najnowsze hity chodzą. Chodzą oczywiście też takie stare klasyki jak Prince of Persia. Na chwilę zajmie nam weryfikacja, za chwilę sobie zobaczymy, jak wygląda Prince of Persia odświeżona w wersji na smartfony. Także jak mówię, jeśli chodzi o gry, to wszystkie praktycznie czołowe gry powinny działać. No, co czyni z tego telefonu całkiem fajną maszynkę do grania. Przypominam ciągle, że to jest klasa średnia. Sola jest ze średniej, że tak powiem, średnia ze trojaczków, ale tak samo powinien zachowywać się Sony Xperia U i Sony Xperia P.
Przewijmy ten filmik. Mamy więc tutaj klasyczną planszóweczkę. Analog. Wszyscy, którzy pamiętają z dzieciństwa Prince of Persia, będą czuli się jak w domu. Są dokładnie to po prostu odświeżone plansze. Są odświeżone plansze, które znamy z pierwszego Prince of Persia. Jak widać, gra oczywiście działa bardzo poprawnie i nie ma z tym problemu. Jeżeli myślimy o grach typu Angry Birds i tym podobne, no to oczywiście najnowszy hit Rovio, czyli nasze wspaniałe zielone świnki. Również oczywiście bez problemu działa. Angry Birds we wszystkich możliwych kombinacjach. Także no mówię, podsumowując, jeśli myślicie o graniu na przenośnym Androidzie, to myślę, że tego typu rozwiązanie będzie bardzo fajne. Postaram się jeszcze pokazać może któryś z shooterów. To zobaczycie również, że jest całkowita płynność. Także jak widać, również Angry Birdsy i wszystkie te, które się opierają na fizyce, będą równie dobrze. Także mówię, no jeśli chodzi o podsumowanie, może na koniec. Pora więc na podsumowanie. Sony bardzo, bardzo, ale to bardzo zrobiło wielki krok w tym roku, jeśli chodzi o rozwój smartfonów, a mianowicie wypuścili właśnie trojaczki oparte na tym samym procesorze Novator U8500. Jest to dwurdzeniowy 1 GHz Procesor. Są to Xperia U, Xperia Sola i Xperia P. Ta ostatnia, oprócz tego, że ma HDMI 1 GB RAMu, no to Xperia Sola różni się mniej więcej tym od U, że ma nieco większy ekran i obsługuje karty pamięci. Xperia U niestety ma tylko pamięć wbudowaną, co trochę jakby pewnie pozwoliło obniżyć koszty. Także każdy do wyboru coś tam ma z tych trojaczków. Wszystkie wydajnościowo powinny być identyczne. Wszystkie mają niestety, znaczy inaczej, Xperia U i Xperia Sola ma 512 MB RAMu, a tak naprawdę do dyspozycji zostaje nam 397. To trochę jest mało, ale do większości zastosowań wystarczy, no po prostu częściej będziemy mieli zamykane aplikacje w tle i tyle. Jak mówiłem, procesor to jest ARM7 o całkiem sporej wydajności. Benchmarki pokazują, to pewnie sobie zobaczycie na osobnym filmiku, jeżeli ktoś się interesuje, benchmarki wychodzą mniej więcej porównywalnie do Samsunga Galaxy S2, który przecież jeszcze rok temu był topowym smartfonem, także fajnie, że taka wydajność dochodzi do klasy średniej. One wszystkie w granicach do 1000 zł powinny być dostępne, także bardzo fajna rzecz. Bardzo fajny ekran, to naprawdę wielkie gratulacje. Ekran jest wyraźny, jest bardzo dobrze na nim widać i to bez wątpienia cieszy. Jeśli chodzi o układ graficzny, to jest to oczywiście Mali 400, dokładnie taki sam jak w Samsungu Galaxy S2 topowym telefonie jeszcze rok temu, tylko że tutaj jest jeden rdzeń, tam były dwa. Obsługa pełnego OpenGL S2, więc to wszystko powoduje, że naprawdę na tym telefonie się fajnie pracuje, jest bardzo szybki, ekran 854 na 480, czyli poszerzony VGA, czyli coś, co do niedawna w klasie średniej nie miało miejsca. Przypominam, że rok temu w klasie średniej było Halo VGA, czyli 480 na 320, tu mamy rozdzielczość czterokrotnie większą. Także to jest bardzo, bardzo dobra rzecz. No oczywiście obsługa NFC może będzie przyszłościowa, może się do czegoś przyda. Do tego całkiem potężny aparat 5 megapikseli robiący bardzo fajne zdjęcia i 720p nagrywa wideo, więc całkiem przyzwoicie. Jeśli chodzi o odtwarzanie multimediów, to pewnie widzieliście w poprzednich filmach. 720p w bardzo wielu formatach praktycznie odtwarza się z pełną płynnością i nie ma się do czego przyczepić. Przy 1080p no niestety już tak ładnie nie jest, ale mówię znowu, mamy tutaj do czynienia z telefonem klasy średniej, a nie z jakimś topowym smartfonem, jakim by Xperia Sola rok temu była. Także podsumowując, jeśli chodzi o cenę tego telefonu za te pieniądze, to na pewno warto. Na pewno ten układ Novator czyni dużą konkurencyjność w, że tak powiem, u producentów chipsetów do telefonów.
Praktycznie parametrami przewyższa dwurdzeniowe Snapdragony 1 GHz, którym, a już o jednordzeniowym nie wspomnę. Także te pierwsze Snapdragony S1 i S2, ten układ jest całkiem od nich wydajniejszy, także praktycznie wyniki powinny mieć tego typu telefon lepszy nawet od do niedawna topowego Arc S-a, od Sony Ericssona czy Neo V, to bez wątpienia ten telefon jest dużo sprawniejszy. Bravia Engine, o którym powiedziałem, ktoś się ładnie przyczepił, że to nie powinienem nazywać tego marketingiem. No to jest po prostu nazwa handlowa polepszacza jakości obrazu tak naprawdę. Nie jest to oczywiście żadna Retina, nie jest to żaden Super AMOLED, jest to po prostu zwykły, normalny ekran LCD, całkiem naprawdę ładny. No, w kamerze tego nie zobaczycie, ale tu obraz jest wyraźny, jeżeli sobie go rozjaśnimy, to naprawdę na słońcu, na plaży możemy z telefonu korzystać. Coś, co dobijało mnie strasznie w Xperii X8, w Samsungu Galaxy Ace pierwszym, czyli typowe średniaki z zeszłego roku. Na słońcu nie nadawały się do pracy. Tutaj na słońcu po prostu wszystko widać. Także jestem zauroczony tym telefonikiem. Ciekaw jestem, jak Xperia U porównywalnie do niego będzie się sprawować, czy Xperia P. No i oczywiście ciekaw jestem nieco lepszego telefonu, czyli Xperia S. Ale cieszą dwie rzeczy. Sony chyba nareszcie wyprodukował telefony, które ludzie kupują, bo ostatnio widziałem u bardzo wielu osób właśnie któryś z telefonów z tych trojaczków, czy to Xperia U z tym charakterystycznym paskiem i z tym dołem, czy Xperia P. One wszystkie są, wreszcie mają jakiś nowy styl, czyli Sony Ericsson odszedł od tego uśmiechu. No i fajnie, że kolejny producent nareszcie wyprodukował porządne telefony. No szkoda, że wrzucili do nich Gingerbreada, tak? No ale widzicie, że tutaj mamy już Androida 4.0.4, więc cieszy chociaż to, że Sony nie zapomniało o swoich nabywcach i wszystkie dokładnie z trojaczków dostaną upgrade przynajmniej do Ice Creama, być może do żelka również, ale tego no jakby Sony na razie nie obiecuje. W każdym razie z tym Androidem wygląda to naprawdę całkiem przyzwoicie i szczerze mówiąc jest to jeden z niewielu telefonów, które bym aktualnie polecał dla kogoś, kto oczywiście szuka telefonu klasy średniej. Nie jest to oczywiście Samsung Galaxy S3 i tak dalej. Ale może wiecie, może nie, nie jestem zwolennikiem płacenia więcej za telefon niż 1000 zł. Jest taka granica umowna sensowności według oczywiście mojego uznania. Mimo że mógłbym sobie oczywiście kupić Galaxy S, to uważam, że nie ma to większego sensu. Taki telefon spełnia całkowicie moje potrzeby. No na pewno uzupełnię go o jakiś tablet, pewnie 7-calowy, bo na przykład też nie jestem zwolennikiem ekranów powyżej 4,5 cala, to Samsung Galaxy S3 to jest po prostu absurdalnie wielki i osobiście go nie polecam. Samsung Galaxy S2 jest nieco lepszym telefonem, ale mówię, no to jest topowy telefon jeszcze do niedawna, więc nie z tej półki cenowej.
Ten sam układ oczywiście, który ma Sola, a więc porównywalnie wydajnościowo będzie Samsung Galaxy S3 Mini, o którym ostatnio tyle było, że wielka, potężna siła w małym telefonie, no to niestety Samsung Galaxy S3 Mini dostanie dokładnie ten sam procesor co Samsung Galaxy S Advance, tylko inną obudowę, kolejny skok na kasę. Ale te układy, mówię, Novator U8500 sprawują się naprawdę bardzo dobrze i jak na te wszystkie telefony, które mają to wyposażone, a ma to jeszcze na przykład Samsung Galaxy Ace 2, który ma na przykład 1 giga RAMu, obsługę kart microSD, no to one wszystkie, cała ta rodzina Samsunga i Sony naprawdę sprawuje się całkiem przyzwoicie i uważam, że ten procesor był strzałem w dziesiątkę i wreszcie jest to konkurencja dla Qualcomma czy dla innych producentów, jak na przykład właśnie Tegra czy porównywalne. Także dzięki za obejrzenie tego testu. Pewnie wyszło ponad godzina materiału, więc macie co robić. Niedługo zajmę się tym razem bardzo low-endowymi maluszkami, czyli Galaxy Pocketem i LG L3. Zobaczymy, co tam u low-endów słychać tym razem.